Siemanko. Dzisiaj na warsztacie taki oto malutki kładzik. Pięćdziesiątka w czterosuwie. Nie odpala. Jeszcze nie wiadomo dlaczego. Podobno chodził kiedyś. Zabierzemy się tutaj za gaźnik, sprawdzimy luzy zaworowe. Akumulator już się ładuje. No i zobaczymy. Bardzo jestem ciekaw, jak to będzie działało, bo nie wygląda to na aż taką tanią chińszczyznę. To jest firma Kazuma. To może nawet to nie jest chińskie, aczkolwiek nazwa trochę chińska. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop the thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
A po odkręceniu plastików ukazał nam się cylinder, głowica, gaźniczek. Gaźniczek widać, że dawno nikt go tutaj nic nie robił, bo jest ładnie zażygany. Sprawdzimy od razu filtr powietrza, znaczy filterek. <laughs> No i zabieramy się dalej za czyszczenie tym razem.
Connect the dots straight to the start of intoxicating want. Lingering touch, these soft words whispered in the dark, set my heart afire. I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Gaźnik już włożony z powrotem, wyczyszczony, wszystkie dysze przedmuchane, wszystkie kanały. Teraz zobaczymy jeszcze, co się dzieje w filtrze powietrza i bierzemy się za zawory. Jak widać, filtr jest załadowany do pełna błotem, nie czyszczony był chyba nigdy od nowości. Tutaj to samo, wszystko wyczyścimy, złożymy z powrotem. To jest dużo, dużo za dużo. A na dole jest dużo za mały. Ale akurat tego nie da rady pokazać. Dobra, ustawiamy i próbuj-, próbujemy go odpalać. Jednak po ustawieniu zaworu, wyczyszczeniu gaźniczka i tutaj sprawdzeniu, czy jest iskra, okazało się, że maszyna nie odpala. Po czym sprawdziłem, czy ma kompresję. <laughs> Nie ma w ogóle kompresji. Rozbieramy dalej, zobaczymy, czy to zawory są już wypalone, czy tłok się skończył.
Tak wygląda głowica po ściągnięciu. Zaraz ją zalejemy, zobaczymy, czy cieknie, ale widać, coś tu stukało w tą głowicę. Po tłoku też to widać, że coś tam stukało. Coś tu się działo niedobrego. Mm. Ale wymienimy tylko tłok i zobaczymy, co z głowicą. Przyszły części do kładzika tuningowe Moretti. Bierzemy się za składanie. Wszystko nowe, powinno chodzić jak, jak nowe. Zobaczymy, co to się okaże. Mamy tutaj nową głowicę prosto ze sklepu. Ma być gotowa do użycia, ale pomyślałem, warto sprawdzić, czy <laughs> będzie szczelna. Zaraz wam pokażę, jak wygląda szczelność takiej właśnie głowicy. Wlewam benzynę, bo nic innego nie mam, ale wydaje mi się, że to, co tu ucieka, to jest trochę za dużo. Wszystko idzie przez zawór ssący. No nic, będziemy docierać <laughs> nową głowicę. Hmm. Siema.
Po dotarciu zalałem benzyną, bo akurat nie mam tutaj ropy ani nafty. No i jak na razie ładnie stoi. Tu nie widać, żeby po tym zaworze gdzieś tutaj uciekało, a, a ten przeciekał. Więc chyba będzie spoko, będzie można składać. Zawory ustawione, silnik wstawiony, gaźnik wstawiony, wszystko już przygotowane do odpalania. No i patrzymy, co się dzieje. Czy będzie odpalał, czy nie będzie. O, coś się dzieje. Chodzi! Pięknie. To mi się podoba. Jak nowy. Miodzio. Na dotarciu nie można jeszcze go gazować, ale trochę damy. Ładnie.